Drogowy armagedon na S7. Mija 14 godzina, a my dalej stoimy. Utrudnienia na trasie S7 nie ustępują, a kierowcy od wielu godzin informują o poważnych zatorach w rejonie Mławy, w województwie mazowieckim, gdzie głównymi problemami są oblodzenie jezdni i intensywne opady śniegu. Część kierowców wcześniej utknęła także na odcinkach w województwie warmińsko-mazurskim, gdzie oczekiwanie na przejazd trwało kilka godzin, a mimo częściowego udrożnienia ruchu, sytuacja szybko ponownie się pogorszyła. Już w nocy pojawił się kolejny zator, tym razem na trasie w kierunku Warszawy. Najtrudniejsza sytuacja dotyczy samochodów ciężarowych, które nie są w stanie podjechać na śliskich odcinkach i skutecznie blokują przejazd. Czytelnicy relacjonują, że w stronę Warszawy ruch jest praktycznie całkowicie zablokowany, natomiast w kierunku Gdańska odbywa się tylko jednym pasem. Dodatkowo poranne dane pogodowe ze stacji w Mławie wskazują na temperaturę około minus 4 stopni Celsjusza oraz opady o łącznej wysokości 5 mm, co w połączeniu z zalegającą pokrywą śnieżną sprzyja utrzymywaniu się bardzo trudnych warunków drogowych.